Dlaczego stosujemy Toprex wiosną? Chodzi nam o efekt regulacyjny i fungicydowy w jednym. Jeśli chodzi o regulację rzepaku, to wiosną najważniejsze jest ograniczenie pędu głównego i rozwój pędów bocznych. Czyli chodzi o to, żeby one podgoniły pęd główny. Chcemy, żeby łuszczyny rozwijały się na pędach bocznych, a nie tylko na pędzie głównym, a poza tym następuje tak zwana synchronizacja, czyli wyrównanie momentu kwitnienia pędów bocznych i pędu głównego, a później dojrzewania. Dzięki temu mamy łatwiejszy zbiór, no i tych łuszczyn jest więcej, a więc plon jest wyższy. Jeśli chodzi o efekt fungicydowy, no to tutaj na wiosnę tak samo jak na jesieni mamy przede wszystkim suchą zgniliznę kapustnych. To jest o tyle ważne w ostatnich sezonach, że jesienie, jak wiecie Państwo, mamy długie, ciepłe, mamy pełzającą wegetację nawet jeszcze w początku zimy, więc ta sucha zgnilizna ma więcej czasu, żeby się rozwinąć i dlatego na wiosnę potrzebujemy preparatu, który zadziała szybko, interwencyjnie, a jednocześnie który będzie działał długo. Toprex to produkt oryginalny, sprawdzony, bezpieczny. To gwarancja efektu na różnych polach, w różnych warunkach.